Cześć, witajcie, jestem Trixi, to kolejny odcinek z LEGO Władcy Pierścieni. W poprzednim odcinku skończyliśmy pierwszą część Drużyny Pierścienia, a tym razem zaczynamy sobie część drugą, czyli dwie wieże. I tu mamy teren Emyn Muil. Gollum tutaj będzie. Idziemy w takim razie dalej, tutaj Gandalf też będzie potrzebny czy coś, bo tam ciemno było. A jeżeli podoba wam się seria, to zostawcie subika z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę. Tak, tutaj inny obrazek mamy, dwie wieże.
Let's face it, Mr. Frodo. We're lost. I don't think Gandalf meant for us to come this way.
He didn't mean for a lot of things to happen, Sam.
Gandalf! What is it, Mr. Frodo?
Nothing. Just a dream.
Okej, a więc jesteśmy jako Gandalf już bez kapelusza tym razem. I mamy nowy obszar. Posąg podróżnego tutaj kolejny, więc sobie... A nie, to jest zapis <laughs> tylko, dobra, nieważne. Ale sobie zapiszmy tutaj jak najbardziej. Weź. To nieźle. No. Hahaha, dałem radę. Dobra. Idziemy. Tu jakiś ogień. A, albo nie ogień, ty możesz to niszczyć po prostu. Dobra. A, to też. Trzeba pouderzać. No to pouderzajmy i teraz magia się dzieje. Ten niebieski najpierw. Nie tak. Jeden. Nie, też nie tak, kuźwa. Jeden klocek w złą stronę. O, dobra. Teraz tak, zielony. Nie, najpierw ten żółty trzeba tu dać.
Dobra, tu wyrównać do tego. Tu czaruj ten żółty. Okej, jest git. Zielony teraz. Nie, tego zostaw. No. Czy ty... Dobra. <laughs> Po prostu tak. Mogę w to strzelić? A nie, Gandalf nie można Gandalfem celować, więc trochę słabo. Okej, tu do budowania, tam widzę dużo monet. Ale nie wiem, czy tam je można zebrać teraz, więc nie będę ryzykować. No bo idziemy po prostu normalnie z fabułką. Sobie do góry. O, jest i ten demon. Ta bestia. No tam jest skrzynka. Dobra, będziemy się z tobą bić. Nie wiem, jak mam się z tobą bić, ale będę się z tobą bić. No dajesz. Ty będziesz coś robił ciekawego, czy... Dobra, to bije, czyli z tym nic nie mam robić normalnie. Piorunami trzaska. Okej, dobra. <clears throat> Trzeba poczekać na piorun. A, potem, dobra. Jak się zasłania skrzydłami. Dobra, bo to też nie będzie to jakoś ciężkie. Niby taka bestia, w sumie dosyć łatwo się z nią walczy. Nie stanowisz dla mnie większego zagrożenia, Mordini.
No strzelaj tym piorunem. Okej. I bum. Drugie skrzydło padło. Nie wiem, ile ty masz zdrowia, ale zakładam, że pewnie w głowę ci teraz będzie trzeba, czy coś takiego. Nie mogę tego rozbić. Chyba nie. Tu nie mogę przejść. Ja bym tam tą skrzynkę... Dobra, tu umieram. Skrzynkę bym chciał, ale to mi chyba nie jest potrzebne ją teraz mieć. O, mogę się zmienić w tamtych. Ale co mi to da? O, jest piorun. Ta, teraz... A, nie w głowę, tylko tu w klatę, proszę bardzo. Spadasz, frajerze.
Come on, Mr. Frodo.
Łyba. Skąd tu łyba? O, Gollum. Dobra, sam zbieraj te ryby. A ja muszę tu wrzucić te ryby do tego, dobra. A ty nie masz... Ty masz miecz, czy ty nie masz miecza? Ty masz miecz. Żądło. To mi się będzie łatwiej to rozwalać. O, 1 na 4, proszę bardzo. Nie wiem, czy w kamieniu może być ryba, ale... Dobra, lecimy dalej. Ten malinę. No tak. <laughs> Zapomniałem, Boże.
Cyk, buduj to. Mamy łybę kolejną. Aż 6 tu trzeba mieć. Jeszcze 3. No dobra. Tu coś ewidentnie jest, ale to chyba naokoło trzeba przejść. A więc tak idziemy. Tutaj szkielet, cyk, 2 na 4. Tu znowu Gandalf będzie potrzebny. O, czekaj, ty masz linę? I skrzyneczka. Dziękuję serdecznie. Masz łopatkę? Masz dalej. To ssadź tą roślinkę tutaj. Elegancko. I mamy przejście dalej. A tam Legolas potrzebny, to już nie tym razem. To czekaj, ty tu zostań. Ja ci to przesunę. No i musiałeś spaść. Dobra, tu jest tylko szkielet, który rozwalę. Ty, rzeczywiście, Frodo ma ten flakonik <laughs> śmieszny, jednak nie potrzeba Gandalfa. Ale te podpowiedzi są dobre. Siema, Gollum. Dobra, kopaj. Co, rybę wykopisz? Dokładnie tak. Majna ryba. Let's go. Trochę takie bez sensu te ryby, za dużo ich jakby. Nie trafiłem. Czemu on tak skacze? No nie gadaj, że ja muszę znowu po nią iść. No ja pierdzielę. Frodo, chodź tu. Czy ty masz tą... Ty masz dalej tą rybę. No co za cieć. Hombong. Dobra, dwie ryby zostały. Więc skakujemy sobie tutaj. Cyk, cyk. Czy tu coś mamy? Hajsik mamy, mamy drewno, okej. Więc zakładam, że do czegoś będzie tu potrzebne. Tu jest krasnal potrzebny.
Obozium, dobra. Frodo, weź ty... Kolejne drewno. Nie, tu jest do kopania, to ty weź to wykop. A, i tutaj to drewno. No. Cyk, cyk. Jeszcze jedno. A, tutaj. Cyk. I cyk. Teraz ty to podpalasz. I mamy to. Tu się pali elegancko, tam siedzi Gollum do góry. <clears throat> Teraz już powinniśmy być... A, Frodo, chodź z tym flakonikiem. Czy dasz radę tu oświetlić nam drogę, czy... A, tu nic nie ma po prostu, okej. Cyk, bierz rybę. I tak, tu znowu krasnal. Tu jest szkielet. Ale to nie ten szkielet, dobra. Weź kop tu. I co tu? Aha, jakiś mechanizm. A, to nie mechanizm, tylko lina. Może być i lina. Dobrze. Cyk do góry. Tu roślinka. Niech se rośnie. Co tu wyrośnie? A, przejście dla Froda. Dobrze, bo tam jest ciemno, no tak. Dobra, to Frodo zaraz przejdziesz, tylko najpierw rozwalisz ten szkielet. No i proszę bardzo, jest druga skrzyneczka. Teraz przechodzimy tutaj. Akrobacje jakieś trzeba porobić. Wchodzimy tutaj i jest ostatnia ryba. I wracamy po prostu przesuwając tutaj to. Nawet się schodki zrobiły.
This looks strangely familiar.
Jedna ryba.
Because we've been here before.
I ostatnia ryba.
We're going in circles.
Lecimy.
Okej, teraz trzeba walczyć z Gollumem. <clears throat> Oczywiście zapisz i kontynuuj. Czy to trzeba rozwalić jakoś? O tak, tu jest skrzynka kolejna. Oe. Łatwe te skrzynki tutaj. Cyk, no i budujemy trzecią już. Okej, tamtego trzeba rzucić rybą znowu. <clears throat> O, złapał rybę, dobra. Nie mogę? A, linę ten chcę. No to nie w kamień, tylko w niego, kuźwa, bij. Dobrze. Sadź tą roślinkę do końca. Czy tam kopaj, nie wiem co tu jest. Do kopania, dobra, lina kolejna. Niech będzie. Idź po linie. A, albo ściągnij to na dół, można i tak. Co my tu mamy? Nie wiem co my tu mamy, ale biorę to. A wędka. Dobra. Więc tak, Frodo bierz, kuźwa, nie peleryna, to ci nic nie da. Daj ten flakonik. Dobra, tu jest coś nie dla nas na chwilę obecną. Ale jest lina z hakiem. Czy lina z hakiem wystarczy, czy musi być pełna wędka? Musi być pełna wędka, okej. Chociaż na dobrą sprawę w sumie to lina z hakiem mogłaby wystarczyć. No, kuźwa. Cyk, lina do góry. I se z patyka zrobimy. O. Dobra, bierz to. Cyk, zabieraj to. Cyk, wędka, mamy wędkę. Jest dobrze.
Dobra, łowimy. Numer 1. Zapomniałem, jak się łowi w tej grze. A tamten dalej rybami rzuca. Oj, i jest i ryba. Dobrze. Dobra, teraz lina. A mogę ją złapać? Nie mogę. Dobra, siłuję się z nim. A mogę po prostu... Ach, mogę. No i co teraz? Bo jakby się chyba ryby skończyły. I to jest ten problem. Czy ja mogę łowić jeszcze raz po prostu? <laughs> Mogę. Okej. <clears throat> Niech będzie. On w sumie za każdym razem się na tą rybę nabiera. Dobra, zeskakuje. Ja go wiążę tutaj. Elegancko.
This is Sting. You've seen it before, haven't you, Gollum? You know the way to Mordor. Yes. You will lead us to the Black Gate.
You don't see it, do you? He's a villain.
Mamy to na skarb. Obłaskawienie Golluma. Poziom ukończony. 222 tysiące. Tu mamy, nie wiem co mamy, ale wędka jest, 10 klocków złotych tych. Mithril to jest chyba, nie wiem. Ale kontynuujemy tryb fabularny. Idziemy dalej, powoli do przodu. A więc tak, obejrzymy sobie jeszcze filmik chyba. No, mogę być tym mi jeszcze. <laughs> Ale dobra. W takim razie widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie sobie łapkę w górę. Cześć.